To nie L A, miasto aniołów, to Legia Akademicka drużyn zespołów, beztroska i luz. Kończą się właśnie bojowy wóz i nikt z was nie zaśnie. Pozdrawia was wojsko, to wsparcie odwita. Skończyła się teoria, zaczęła się praktyka. Czas tyka, chcecie szkolić się z nami, taktyka zawita. Staniecie się żołnierzami,
Cześć!
Cześć, witamy Was.
studenckie życie zmienione na koszary.
W kolejnym odcinku, w kolejnym dniu naszego pobytu na jednostce.
Lat w tymże bicie, bo zaczną się koszmary. Łeb niewyspany i
Dziś odcinek o tym, jak wygląda żywienie w wojsku, czyli co jemy, kiedy jemy, jak to wygląda i tyle.
Tak, jak chodzimy na stołówkę, jak przebiega w sumie cały ten nasz dzień z tymi posiłkami. Yy, przybliżymy Wam wszystko, jak wyglądają te posiłki, w sumie tak jak powiedział Dominik, i cała taka ta racja nasza żywnościowa, którą otrzymujemy od wojska przez cały dzień. Więc zaczynając od początku, pierwsze mamy śniadanie. Śniadanie jest bardzo wcześnie po przebudzeniu. Później idziemy w porze obiadowej, oczywiście na obiad. No i od, y, później po obiedzie, po kolejnych zajęciach mamy naszą kolację.
Każde wyjście na posiłek u nas jest organizowane plutonami, czyli przykładowo jak idziemy na śniadanie, obiad czy kolację, to nasz dyżurny, czyli podoficer, podoficer dyżurny, zwołuje zbiórkę plutonu. Następnie w, w kolumnie czwórkowej maszerujemy na stołówkę, tam pobieramy tacki, nakładamy sobie jedzenie, które dostajemy i jeszcze przedtem dezynfekujemy ręce i jemy.
Tak, bo jak wiecie, jest ciągle pandemia koronawirusa i w wojsku też musimy przestrzegać tych zasad, czyli o odstępach i o dezynfekcji rąk przed posiłkiem i w innych, tych, i w innych też czynnościach. Więc tak, więc zaczynając od początku, będziecie pytali się, co je się na śniadanie.
Właśnie mów.
Na śniadanie generalnie jemy płatki owsiane z mlekiem. Są też jakieś płatki zbożowe z rodzynkami, jest tam dużo nasion, owoców suszonych. Są jogurty, jogurty naturalne, jogurty mm, takie wysokobiałkowe, mamy twarogi, mamy sery, mamy szynkę, mamy jajka, mamy kiełbasę jakąś na ciepło. Śniadanie jest naprawdę bardzo różnorodne. Każdy z nas wie, że śniadanie to podstawa dnia, dlatego nie możemy narzekać, że brakuje nam czegokolwiek na stołówce. Żołnierz jedząc śniadanie szykuje też sobie drugie śniadanie na późniejszą porę dnia, bo jest coś takiego też w wojsku jak drugie śniadanie. I to, co zabierzemy ze sobą ze śniadania, służy nam później jako to drugie śniadanie, czyli jakaś kanapka, jakiś, nie wiem, banan, coś, co akurat w danym dniu jest przez panie kucharki podawane.
Nasze obiady składają się z posiłków wysokoenergetycznych, wysokobiałkowych. Mamy tam dużo warzyw, mięsa, brokułów, takie różne warzywa, witaminy i to wszystko ma nam dostarczyć energii na cały dzień.
Tak, posiłek jest pełnowartościowy, składa się z podstawowych takich rzeczy jak ziemniaki, kasza albo jakiś ryż i oczywiście mamy do tego białeczko w postaci mięsa albo jakiejś ryby.
Mhm.
No i oczywiście są surówki, czyli jak Dominik wspomniał, warzywa.
I jeszcze czasami dają jakąś herbatkę albo inne.
Albo coś słodkiego jeszcze po obiedzie też się zdarza, że dostajemy.
Mhm. Mhm.
Kolacja to ostatni posiłek żołnierza na stołówce.
Wygląda ona w następujący sposób. Kolacja to zazwyczaj jakieś pieczywo, do pieczywa jest jakaś wędlina, jest jakiś bigos, zdarzają się pierogi, czyli praktycznie wszystko to, co jecie też na kolację u siebie w domu. Nie jest może to już tak kaloryczne jak na obiad, bo wiadomo, to już nie jest pora, gdzie mamy jakieś bardzo intensywne ćwiczenia, ale wiadomo, że dostarcza nam też niezbędnych witamin, minerałów i wszystkiego tego, co potrzebujemy w ciągu całego dnia.